Siema, siema widzowie, z tej strony Hide. Tak, to znowu ja. To jest mój kolejny powrót na tuby. Miejmy nadzieję, że to już jest mój ostatni powrót na tuby i że już mi się uda zostać na dłuższy okres czasu na tubach. No bo powiem szczerze, ee, dlaczego tak? Hmm. Długo by gadać, dużo się zmieniło też, a poza tym tęskniło mi trochę, tęskno mi było trochę do nagrywania. Stąd też nagrywam tutejszy odcinek. Gothic dwa. Hmm, no tak, no. Dlaczego Gothic dwa? Po prostu mam sentyment do tej gry, wiem, że mam też paru widzów, którzy również lubią ten tytuł, tak jak ja. E, no ale dobra, bez zbędnego chędożenia zaczynamy.
Nareszcie! Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
Czuję się, jakbym przez trzy tygodnie leżał przygnieciony ciężkimi głazami.
Bo tak właśnie było. Tylko magiczna aura twojego pancerza.
Dobra, wiecie co?
Mam na to wystarczająco dużo czasu.
E, nie będę pokazywał
W końcu.
Wygnany z naszego świata.
wszystkich e, tekstów z tej gry.
Mówisz o wojnie z or...
No chyba, że chyba, że mam wam pokazywać wszystkie dialogi, no ale to będzie
Mówię o istotach znacznie po swym...
Gdzie jest teraz ta...
przedłużało bardzo odcinki, powiem szczerze.
Zaległa oborze zostało nam nie...
A chciałbym się, za-, chciałbym się zamknąć z odcinkami tak w maksimum dwudziestu minutach na odcinek. dwadzieścia minut na odcinek, myślę, że to jest bardzo dobry, bardzo dobry w ogóle czas. Także no, wynosimy się stąd prędzej.
Zatem wynośmy się stąd.
Jeśli nawet zdołamy teraz uciec.
No, no to nie ma sensu nawet uciekać, skoro Xardas mówi, że skoro i tak byśmy się wynieśli, to smoki i tak nas znajdą. No w sumie prawda, nie?
Co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie pobli...
No sami se nie poradzimy, no Innos musi nam pomóc, no kurwa mać. <laughs> Dobra.
Czym dokładnie?
Y, Oko Innosa, no każdy wie kto to jest, co to... Oko Innosa, kurwa, każdy wie kto to jest. Pff, ja pierdolę. Hajt, kurwa. Dobra. Eee, Oko Innosa, każdy raczej wie co to jest za artefakt, ale dla ludzi, którzy by nie wiedzieli, no ten artefakt po prostu pomaga nam się porozumieć ze smokami.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Skąd masz taką pewność?
Jest kilka przesłanek.
A no, chyba że jest
Załóżmy.
Oko...
kilka przesłanek. No dobra, no to okej, to jak tak, to spoko. Eee, to powiedz mi, jak się dostanę do miasta?
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ście, tylko.
Dobra, idź w dół wieży. Okej, spoko. E, stary, ja potrzebuję broni.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko roz...
Ech, dobra.
Wyruszę w drogę.
Świetnie.
Wyruszam w drogę. Now.
Odkąd to bra...
Rozdział pierwszy! Zagrożenie. Dobra. E, na samym początku gry powiem tak. Warto przeczytać tą książeczkę, bo oto cyk i cyk dwadzieścia pięć expa. E, odciągnąć Xardasa od tej książki, ale w sumie dlaczego Krąg Ognia nie może się o tobie dowiedzieć?
Hej! Dlaczego krąg ognia nie może się o tobie dowiedzieć?
Kiedyś byłem wysoko w hierarchii kręgu.
Jednak już wtedy podejrzewałem, że klucz oczywiście nigdy nie udało.
Aha, że magia, kluczem do bariery jest magia demonów. Dobra i k- niech zgadnę. Krąg nie chciał ci w to uwierzyć i dlatego opuściłeś, tak? No kurwa, exactly. Eee, z drugiej książeczki mamy znowu dru- drugie dwadzieścia pięć expa, czyli już mamy i cyk, mamy pięćdziesiąt expa na samym, na samym starcie, aczkolwiek jeszcze nic nie zrobiliśmy. I mamy pięćdziesiąt expa. I żeby dostać się za to kraciaste pomieszczenie, musimy wcisnąć guzik w kominku. I cyk guziczek. Dobra, tu mamy naszą pierwszą broń, mianowicie lagę. Dlaczego lagę? Bo powiem tak. Nigdy nie spodziewałem się, że laga może mieć kuźwa wyższe obrażenia niż sztylet. Naprawdę, wy sobie to wyobrażacie? Sztylet, który ma... Sztylet ma pięć obrażeń. Laga ma kurwa dziesięć. Gdzie tu logika? Bo ja tu logiki nie widzę, moi drodzy. E, dobra, e, lecimy, ta, lecimy dalej do góry. I powiem tak, w Gothicu dwójce Noc Kruka jest też coś takiego, że na samym początku gry warto jest się przespać. A dlaczego? A dlatego, że gdy wyjdziecie do góry po tej ścieżce, no zaraz wam zresztą pokażę, w dwójce tego nie ma, ale w Gothicu dwójce Noc Kruka to jest i to jest bardzo przydatne jak na początek gry. E, jeśli wyjdziecie po tych schodach i skręcicie zaraz tutaj w to pomieszczenie, tu się znajduje posąg Beliara. Radzę się przespać, pomodlić się i jeżeli złożycie w ofierze trzy punkty trafień, z tego posążku Beliara otrzymujecie z automatu pięćset sztuk złota. Można? Można. Jak widać, można zarobić, żeby i się wcale nie narobić. Ok, także przeczytamy sobie jeszcze te książki, bo z nich jest no dwadzieścia pięć expa. Weźmiemy sobie tylko zawartość tego kufra, bo będzie bardzo, będzie nam przydatna do handlu. O, pięć sztuk złota, fajnie. Czyli w sumie już mamy dwadzieścia pięć sztuk złota. Zajebiście. Eee, to teraz kolejny regał. Kolejne dwadzieścia pięć expa. Kolejny regał i kolejne dwadzieścia pięć expa będzie z tego. Oczywiście. Plus jeszcze tutaj coś o miksturach jest. Ale no nieważne, to nas nie interesuje jak na razie. Łowy i zwierzyna. Kolejne dwadzieścia pięć expa. No i ostatni regał na książki nam został. Z książkami, z której możemy się dać łowy i zwierzyna znowu. No dobra, okej. Eee, I tym sposobem zdobyliśmy sto siedemdziesiąt pięć expa na pięćset. Można? Oczywiście, że można. Eee, dobra, to lecimy teraz dalej. Zajdziemy sobie jeszcze na dół do piwnicy zabrać złoto i zawartość pewnego kuferka, gdyż jest ona bardzo potrzebna. Chwileczkę, tylko sobie sprawdzę, czy jeszcze nagrywam głos, bo kurwa mać. Tak, nagrywa mi głos na szczęście. Bo wcześniej miałem sytuację, że nakręciłem już dla was wcześniej odcinek i kurwa głosu nie nagrałem. Dobra, ee, idziemy teraz tutaj. Tu mamy w sumie, warto też z tych regałów pozbierać rzeczy, ponieważ mamy tutaj pochodnie, woda. I jeszcze jedna, jeszcze jedna pochodnia. O, kolejna pochodnia, jej nie zauważyłem wcześniej. I druga woda.
Tylko że w no... A nie, jest tutaj menzurka jeszcze. Dobra, okej. To się myślałem, że... Myślałem, że nie ma tutaj menzurki, która się pojawia w Nocy Kruka, ale w... no... Jest to jest, to jest najważniejsze. Okej, lecimy dalej. I w Nocy Kruka jeszcze tutaj na tych stolikach leżą nam, leży nam bardzo dużo roślin. Tutaj leży jeszcze pas mocy, pas mocy czy nie? Czy pa, pas chyba, nie wiem, jakiś pas tu leży, który nam daje plus pięć do siły. Eee, no tu jest złoto, oczywiście zbierzemy, bo złoto jest jak najbardziej potrzebne do dalszej rozgrywki. Także zobaczymy, czy tutaj nie ma jeszcze złota jakiegoś. Jest, oczywiście, że tu leży. No i tu jest jeszcze złoto. Jezu, sorry. Ziewa mi się trochę, bo ciężki dzień dzisiaj, ale jak widzicie, to się nazywa poświęcenie dla widzów. Masz ciężki dzień, a i tak jeszcze nagrywasz. To się nazywa poświęcenie youtubera. Hehe. Dobra, wychodzimy z wieży i lecimy w takim razie. Odwiedzimy pewną lokację, gdzie spotkamy się ze starym znajomym z Gothica jeden, ale to więcej wam na razie nie zdradzę. Zabieramy ciemne grzybki. Za ciemne grzybki powiem tak, jeśli to działa i w dwójce, i w Nocy Kruka, że jeżeli zjemy pięćdziesiąt ciemnych grzybków, dostajemy plus dziesięć do many. I też jest taki sam... Nie bij mnie, pawianie jeden. No. I się doigrałeś.
Nic tu nie ma.
No nic tu nie ma. No, no masz rację, Beziu, nic tu nie ma. Eee, o czym ja gadałem? Aha, właśnie, że jeśli zjemy pięćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt ciemnych grzybków, to dostajemy premię do many plus dziesięć. A, a jeżeli zjemy pięćdziesiąt jabłek, kurwa, dwadzieścia jabłek albo dwadzieścia pięć, tego już ilości dokładnej nie pamiętam, ale chyba bodajże to było dwadzieścia pięć jabłek, to wtedy dostajemy bodajże plus pięć do siły, ale to jeszcze zweryfikujemy podczas let's playa. Także dobra, zabieramy tutaj to, co leżało, czyli łuk i strzały. Zajebiście siedem strzał, jest kurwa, bo jest bogactwo. Masno fest. Lecimy dalej. I będziemy pomału wchodzić do jaskini, aczkolwiek ja bym się troszkę podhealował, ale no mam dwie roślinki. Chociaż woda też chyba daje punkty trafień, tak, ale osiem tylko. No dobra, to sobie dzia-, to dziabnie, dziabniemy sobie, dziabniemy sobie grzybka. Om nom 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 nom. Bardzo pyszny grzybek, bardzo pyszny grzybek. Ale zobaczcie w ogóle te majestatyczne widoki tego wodospadu. No czyż to nie jest kurwa piękne? Oczywiście, że jest. Dobra, lecimy dalej. Tu będą kolejni przeciwnicy, mianowicie goblin kolejny, jeden. Gdzieś tam dalej się czai drugi, bo kojarzę. A najpierw zajmiemy się tym panem goblinem.
Bardzo dobrze. Ale Beziu, schowaj rzecz tą broń.
Niczego tu nie znajdę.
O, kolejny pusty goblin. No nie fajnie. Gobliny nieraz dropią golda, aczkolwiek nie wiem, czy to się sprawdza w dwójce, bo w Nocy Kruka jest tak, że bardzo często gobliny wyrzucają parę sztuk złota. I tutaj wolałbym sobie pacnąć save'a, ale to jeszcze nie teraz. Zobaczycie, za, zobaczycie dlaczego i za chwilę dlaczego save'uję. A właśnie dlatego, że tam są kurwa dwie polne bestie. Młode polne bestie, ale polne bestie, które są tak piekielnie ciężkie do pokonania. Jeszcze na takim zdrowiu jak ja mam, no to bardzo, bardzo was proszę. Z czym do ludzi? Bardzo bym chciał wyciągnąć tylko jedną. I chyba mi się to udało, ale chwila. Jeszcze jeden save przed walką. Odsuńmy się trochę, żeby ta... Ej, ona mnie zabi... Ona mnie zje. Ona mnie zaraz zje. No kurwa mać! Mówiłem, że mnie zje. Ja tak czułem, że mnie, że mnie zaraz zje. Także chyba... Coś mi się tak zdaje, że chyba muszę zaatakować jako pierwszy. O właśnie, uciekniemy trochę. Nie, atakuj, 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 atakuj! Kurde bezio! Dobrze.
Niczego tu nie znajdę.
Załatwiona. Ale utraciłem przy tym roślinki. Dobra. Jeden, pot, jeden potek to... Jeden potek nikogo szlag nie trafi. Ciemny grzybek. O właśnie, ciemny grzybek. Ciemne grzybki. Dlaczego ja nie zebrałem wcześniej tych ciemnych grzybków? Yy, dobra, wejdziemy dalej. Tylko chwila. Tutaj też sobie zrobię save'a przed walką, bo widzieliście, jakie, jak piekielnie silne są polne bestie. Ty. Coś jest nie tak. Tu wcześniej były dwie. A teraz tej drugiej nie ma. Czyżby ona się teleportowała, czyżby ona się teleportowała gdzieś indziej? Nawet mnie nie straszy, nawet mnie nie wkurzajcie. O, ale widzicie, już, od, już odzyskaliśmy, już potka żeśmy odzyskali, także jest gitara. No w sumie polnej bestii już tu nie ma, no ale ja jednakowoż bym tego tak... Nie zostawiałbym tego obrotu w te spraw w takim, w takim stanie, aczkolwiek przypuszczalnie, że albo ona się zbugowała i jej po prostu nie ma. Tu jest ściera jedna. Wyszła z jaskini. Widzieliście to? No bezczelna. Dobra. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, no. Zapraszam cię, chodź, chodź, chodź. Trzeba atakować za każdym razem, jak podchodzi. O, widzieliście?
Nie ma czego plądrować.
I ujebana. Hy. Pięknie. Dobra, roślinka lecznicza jest, czyli fajnie, bo odzyskaliśmy trochę, odzyskaliśmy trochę roślinek. Życia też za wiele nie straciłem, jak na razie. Także też jest, jest progres, jest progres. Dobra, tu mamy jeszcze zwoje kuli ognia i leczenia ran. Bodajże to jest leczenie...
Lekkich ran. Aha, dobra. Czyli to nam będzie działało... Teraz ile mam? Teraz mam trzydzieści na czterdzieści punktów trafień. Hmm. No okej. Jest spoko. Zaraz nam się punkty trafień i tak podniosą, bo... No, przecież ja jestem przed levelem prawie, także jeszcze wtłuczę, roztłuczemy parę, parę, parę... Po... Wilk! Co on tu robi? Dlaczego on nie atakował? Jak mu... Dlaczego ty nie atakowałeś, jak ci kazałem, ty matole, ty? Dobrze, łoisz go. Pięknie. Zjem, zjem z ciebie mięso. Zrobię z ciebie kanibala. Mniam, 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 mniam. Zajebiste mięsko. Mm, bardzo pyszne mięsko. Przejedzone bardzo pyszną roślinką. <laughs> Dobra, ale do rzeczy. E, I tutaj właśnie spotykamy naszego starego znajomego z pierwszej części. A jest to Lester. Siema, Lester.
To naprawdę ty? Człowieku, jak się cieszę, że cię widzę!
Lester? Skąd ty się tu wziąłeś?
Lester? Skąd się tu wziąłeś?
To ci dopiero niezła historia. Przez kolejne kilka dni przedzierałem Diego, Milton i...
Co się stało?
Co ci się stało?
Po upadku...
Po upadku bariery bractwo wpadło w szał, czyli po prostu im odpierdoliło na głowę, ale prawda jest taka, że...
Jak długo?
Przepraszam, ciekawostka jest taka.
Musi...
Wiecie, co się stało z członkami bractwa, bractwa na bagnie?
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
To są obecnie poszukiwacze w Gothicu dwa. Tak. Poszukiwacze to są członkowie Bractwa na Bagnach ze, z obozu na bagnach z Gothica jeden.
Jedna bestia mniej! Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Gdzie ty widzisz jakąś... A tu mnie goni Lester, pomóż mi, Lester, pomóż mi, kurwa! On mnie goni, pomóż mi. Albo i nie.
Jedna bestia mniej!
Albo i nie pomagaj, dałem se radę. <laughs> O Jezus. Dobra. E, mam nadzieję, że wilków to już jest na tyle. Aczkolwiek przypuszczam, że mogę się mylić. Ale teraz wam pokażę jeszcze fajną, jeszcze jedną e, fajną ciekawostkę. Wilk! Ja coś czułem, że, je, że to się tak nie skończy. Miałem przeczucie, że to się tak nie skończy. Przecież jak wle... Krwiopijcy. No, kolejni. To jest drugi najbardziej wkurzający, wkurzający przeciwnik w Gothicu. Naprawdę.
Niczego tu nie znajdę.
Krwiopijcy są tak wkurwiający. Dobra, zjem sobie mięso z tych wilków, bo takie, no, takie smaczne jest, takie mniam mniam. Hm. Dobra. Eee... Aha! Pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę właśnie w tej jaskini, do której teraz idziemy. A wiąże się ona z pewną osobą z miasta. Ciemne grzybki. Warto, warto zbierać, warto zbierać ciemne grzybki. Widzę, mam tu szczury i niestety wszystkie france się na mnie rzucą od strzału, nie? No jasne, co jeszcze?
Kurwa mać! Dobra, wiecie co? Tego nie było. Tego nie było. To się nie stało. Jeszcze raz po tą polną bestię i atakuję jako pierwszy. No, ta. Dobra, padła.
Nie ma czego plądrować.
Nie powstawaj, na ciebie Powerade nie działa. Eee, rozmowę z Lesterem widzieliście, także już, ale w sumie... Dobra, wiecie co? Zrobię, po, po prostu wytnę ten moment tej rozmowy i będziecie widzieć dalszy po prostu plan rozgrywki, jak już ten... Jak już e, uda mi się wyleźć z tamtej jaskini. Także ja na razie... No, także do zobaczenia za parę sekund. Dobra, e, jestem z powrotem, jestem już w jaskini. Także udało mi się tutaj już wejść. Po prostu zasejwowałem sobie też wcześniej w razie czego. Czego nie zrobiłem wcześniej, to był kurwa mój błąd. E, dobra, tu mamy skórzany mieszek. Ziele lecznicze bardzo dobrze, przyda się. I co mamy w tym mieszeczku? O proszę, mamy... O, pięćdziesiąt sztuk złota. Jak miło, jak miło. Ciemny grzybek. Dobra, wiecie co? Podhealuję się trochę, bo przez te szczury straciłem trochę hapsa. Eee, ale dobrze, że ma, dobrze, że jest coś takiego jak te roślinki lecznicze, bo to naprawdę dużo daje. Mm, no i tu mamy kolejnego szczura. O, i teraz padł. Bardzo dobrze. To mi się podoba. Kolejne, roś-, kolejne roślinki lecznicze, które też z wielką przyjemnością przygarnę. I tu mamy zardzewiały krótki miecz. Zobaczmy go sobie w sumie. I patrzcie to, jaka to jest, jaka to jest po prostu niedorzeczność. Sztylet ma pięć obrażeń, laga ma dziesięć. To jest naprawdę niedorzeczne. Ale miecz ma... O jacie, ty, miecz ma piętnaście. Widzieliście to? O, i to jest ciekawostka, o której mówiłem. Widzicie, co pisze na nagrobku? Lotar. A kim jest Lotar? Dobra, to będzie spoiler. Yy, Lotar mianowicie jest to paladyn, który znajduje się w mieście, tylko że jego imię jest pisane trochę inaczej, bo po T on ma jeszcze lit-, on ma jeszcze literkę H po T. Ale no patrzcie, jaki zbieg okoliczności. Ktoś wstawił g-, nagrobek Lotara, a Lotar, a Lotar bodajże ginie w trzecim rozdziale. <laughs> No proszę was. Ktoś to przewidział ewidentnie. Dobra, e, będziemy wracać pomału już i będziemy się udawać pomału na farmę. Ale nie. Moment. E, w tym odcineczku jeszcze porozmawiamy z pewnym człowiekiem. Uwaga, wilk. Dobrze, że mam całe H P, także chodź tu, gdzie, chodź tu. Ściero jedna.
O, i pięknie załatwiony. Dobra. To teraz będziemy pomału już z tego lasku się ewakuować. I będziemy się udawać w jeszcze jedno pewne miejsce. Ale chwila, czy Lester ma nam coś jeszcze w ogóle do powiedzenia?
Co możesz mi powiedzieć?
Idąc w dół tam, tylko uważaj na siebie.
Spoko. Czyli, że po prostu są jeszcze groźniejsze rzeczy niż wilki. Hmm, no dobrze wiedzieć. Jak tam z expem stoimy. O, za chwileczkę będzie level, no super. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I, no i idziemy dalej do góry po prostu. Raczej sobie wyciągnę broń, bo nie wiem, nie mam pewności, czy coś na nas jeszcze tutaj nie czyha. Wcześniej w ogóle miałem bardzo, bardzo zabawną sytuację, ponieważ yy, jak nie nagrywałem i wybiegałem po prostu tam, jak biegłem do tej jaskini, to się okazało, że Lester rzucił się na wilka, który zaczął spierdzielać i Lester po prostu za nim pobiegł do jaskini tutaj. <laughs> Naprawdę. To było tak komiczne. Akurat mam to, mam to chyba gdzieś nagrane, jak on za nim biegnie, ale nie wiem, czy wam to wrzucać. Znaczy, najwyżej dam wam to po prostu tak e, gdzieś luźno. Najwyżej w drugim odcineczku wam wrzucę przed odcinek jako taki wstępniaczek malutki. Ale tam mamy jeszcze kolejnego wilka. Hello! Come here. I level up! Dziękuję, bardzo pięknie jest. I zwiększyły nam się, tak, zwiększyły nam się punkty trafień. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Golda mamy osiemdziesiąt dziewięć. Też w sumie niezła sumka. Niezła sumka jak na golda. I jak na ten początek gry, ale patrzcie tutaj. Przecież tam są dwa wargi. Ciekawostka. W Gothicu dwójce, w dodatku Noc Kruka, tych wargów tam nie ma. Tam są po prostu dwa dziki. Widzieliście w ogóle tą rozbieżność, jaka to jest rozbieżność twórców, nie? O, tu mamy zwój i skórzany mieszek. O, super. Czyli kolejny upgrade golda. Tym razem mamy sto czternaście. No proszę, to już jest bogactwo. Ale chwila, bo są tu, jak, są tu gobeliny. A raczej chciałbym, żeby tylko je-, jeden się na mnie rzucił, ale to się chyba nie uda. Także będę się musiał bardzo przygotować do tej walki. No i mówiłem, że to się nie uda. Ale pa-, o, kryt na dzień dobry. Pięknie, to mi się podoba. Bardzo ładny kryt wszedł na początek.
Niczego tu nie znajdę.
Oby taki więcej.
Niczego tu nie znajdę.
I jednak zostawiają złoto. Widzieliście? Jednak gobliny i w tej części zostawiają złoto. Hmm.
Fajnie, fajnie, bo to jest przynajmniej większy zarobek, że tak powiem. Eee, no i co? Tutaj mamy kuferek, a w kuferku potka! pięć sztuk złota i sztylet. No tak. Dobra, lecimy dalej w takim razie. I mówiłem, że w tym odcinku jeszcze porozmawiamy z pewnym człowiekiem. A mianowicie z tym, co tu stoi. I z nim jest bardzo ciekawa historia.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
I powiem, ma, mały spoiler. Nie radzę nigdy wybierać pierwszej opcji.
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Dlaczego źle?
Bardzo źle.
Ej stary, no ale aż tak?
Szukają cię.
Naprawdę?
Cała zgraja naprawdę złych ludzi.
O kurwa, no to niesamowite.
Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać.
Dobra, e, nie. Komu tak bardzo na mnie zależy?
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia.
Nie, skąd?
A, rozumiem. To jak? Idzie
Ale z kim powinienem pogadać?
Z kim powinienem porozmawiać?
z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja.
Drago? Iwan Drago?
No więc jak? Idzie.
Wiesz co, mi się wydaje, że to jest chyba pułapka, ziomek, także nie skorzystam z twojej propozycji.
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pułapka?
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć.
No coś ty.
Jeśli nie chcesz pomocy, to idź do miasta.
Ja? Na w życiu.
Niech cię zapuszkują. Albo natychmiast.
Wiesz co? Nie, stary, ktoś mi już próbował wykołować, wiesz?
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Au.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie.
Oj, sorry, przez przypadek wyciągnąłem miecz. Tego nie chciałem.
Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
No, to trochę przejebane było, fakt.
Wygląda na to, żeś trafił.
Ale była taka sytuacja. Ale nie, wiesz co, ja siedziałem w kolonii.
Byłem skazańcem.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
No co ty dajesz, stary? Też tam byłeś? No to nieźle.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem w starym obozie.
A, czyli byłeś robolem.
Z czym? Ale tego, kto na twoim...
No, to dlatego cię nie kojarzę, bo byłeś zwykłym robolem, okej.
Ale my...
Yy, kto wyznaczył nagrodę za mój łeb?
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem.
A kto to ta?
Hej, stary.
dziesięć sztuk złota za imię tego gościa.
Dziesięć sztuk z...
Och, stary.
No, no wypluj to!
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary. Na niej jest wie...
Widzisz?
To nie było takie trudne.
Tylko nie...
No okej. Dasz mi ten portret?
Dasz mi ten...
Jasne.
Dzięki. Co jeszcze możesz mi powiedzieć?
Wiesz coś jeszcze, co mogłoby mnie zainteresować?
Chodzi ci o tutaj, im dalej.
Okej.
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od jaskini.
Dobra. Eee, wiecie co? W takim razie tutaj na chwilę obecną się pożegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!